Przed nami roztoczańskie piwo dymione. Lekka pozycja na lekki dzień. Tak to wygląda. Jest to klasyczny Rauchbier. Ciekawa etykietka, ciekawa kontra, bardzo zresztą klimatyczna etykieta. pięć przecinek dwa procent alkoholu, dwanaście i pół procent B L G wagowo. Ciemne piwo typu Rauchbier z browaru w Zwierzyńcu. Co my tutaj mamy? Słuchajcie, bardzo ciekawe, bo unikalny aromat słodu wędzonego dymem drewna bukowego. dwanaście i pół ekstrakt, jak już powiedziałem, pięć przecinek dwa alkohol. Alkohol em, do produkcji użyto wodę, słód jęczmienny oraz chmiel. Jak zwykle żałuję, że nie jest napisane jaki chmiel, no ale cóż. Jedyny niesmak, który może pochodzić z takiej dosyć ciekawej etykiety, to to, że browar Zwierzyniec należy do Perły. No więc zobaczmy. Znaczy, dlaczego niesmak? No dlatego, że no generalnie mówimy o, tak naprawdę o piwie koncernowym, albo prawie koncernowym. E, kapsel. Dosyć ładny kapsel. Tak wygląda kapselek. Ja może tutaj utworzę jednolite tło, dzięki temu szybciej się naostrzy. Kapsel z taką ładną otoczką. No ładnie jest to zrobione. Bardzo ładna dedykacja, takie pismo odręczne. Nie mogę się przyczepić. No naprawdę byłbym nie w porządku, gdybym się tutaj do tego przyczepił. Kapsel bardzo ładnie odszedł. Co ja wam mogę powiedzieć? Ewidentnie wspaniale dymione dy-, dynio, <laughs> piwo. Klasyczny Rauchbier y, ma taką właśnie y, barwę. No, wy ją widzicie jako ciemna, no i ona jest ciemna. Bardzo ładnie buduje się y, piana. Piana jest taka, jak widać, drobna. E, próbuję już oklejać szkło przy lekkich ruchach w bok, w bok e, teku. E, Jest to złe szkło do tego, żeby oceniać barwę tego piwa. Bardzo przypomina e, koźlaka. No, stąd też nawiązanie do Rauchbocka. Bok e, dymiony koźlak. Degustujemy przy okazji e, robienia piwa żytniego. Wspaniałe elementy w aromacie faktycznie dymu.
Z pogranicza szynkowości. O, takiego dymu. Drewno bukowe daje naprawdę niezły efekt. Muszę Wam powiedzieć, że dymione piwa lubię. Bardzo, bardzo. Jeszcze mam zresztą Rauchbocka od Andrzeja Millera z Birofilii. Chociaż Andrzeja Rauchbock był, wydaje mi się, że był jaśniejszy. Tutaj takie jasno miedziane elementy na, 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 na dnie teku przebłyskują, jeżeli widzę, przepraszam, sprawdzę temperaturę, jak patrzę się na, na, na to um, szkło. Spróbujmy wobec tego, co wyczujemy. Dobre piwo. <laughs> Dobre piwo. Przed takim, przed efektem dymu, który pojawia się również w ustach, nie tylko w aromacie, ale i w smaku, <clears throat> idzie karmel. Jest takie średnie uczucie, jako że akurat karmel w tym momencie e, zakłóca mi odbiór tego dymu. E, czuć w tym piwie melanoidyny. Jest klasyczna, mocna, solidna podstawa słodowa. I powiem Wam, że bardzo dobrze wyważony dym z ogniska. Dym z ogniska z polan drewna bukowego. Piana jest, muszę powiedzieć, bardzo ładna. Oj, koniec na razie, bo nam tutaj zaschnie wszystko. Słyszę, że już się kończy wysłodzanie. Piana jest bardzo ładna, bardzo dobrze zbudowana, dość trwała, aczkolwiek nie jest piękna. Tworzy w tej chwili taką obrączkę. Szkło się mocno oziębia, stąd para, ale widzę, że ta piana ma potencjał. Zresztą jak robię taką nawrotkę z tego bujania, to bardzo ładnie takie leniwe e, pęcherzyki powietrza próbują nadgonić powierzchnię. Czy ja bym to piwo polecił? Tak, śmiało polecę, bo i cena jest e, bardzo atrakcyjna. E, to piwo jeszcze powinno być na półce. E, I cena doskonale współgra z jakością. Piwo jest klarowne, <clears throat> ciemno-miedziane, umówmy się, aczkolwiek w teku to wygląda jako ciemnobrązowe, ale bez przesady. Myślę, że cały spód teku, nawet nie myślę, tylko widzę, jest w kolorze ciemnej miedzi, takiej czerwonej miedzi. Jak na dwanaście i pół piwo jest bardzo treściwe, dwanaście i pół B L G. Mhm. Alkohol niewidoczny, dym z ogniska jest wspaniale zgrany z podstawą słodową oraz z Melanoidami, melanoidynami. Jedyne, co mi tutaj delikatnie zgrzyta, to trochę za duży karmel, który jakby próbował się wydostać spoza tych elementów dymionych. Wysycenie na poziomie średnim. W teku nie widzę tego po prostu. Jednak na języku się odkłada, czyli, czyli spokojnie może, mogę stwierdzić, że to wysycenie jest. Bardzo dobre piwo, za rozsądną cenę. O dziwo, z browaru Zwierzyniec, który podlega oczywiście Perle. Stąd e, ciekawy jestem, jaki chmiel tutaj został użyty. E, no. Powiem tak, e, no nie ma, nie, nie czuję tutaj chmielu, krótko mówiąc, tak? E, ale to dobrze akurat w tym stylu. E, końcowa goryczka jest, naprawdę to jest niuans, ale jest delikatnie rozgrzewająca e, alkoholowo, ale to, to, to może mi się wydawać. E, także naprawdę polecam to piwo. Całkiem udane piwo roztoczańskie, dymione. Zapraszam Was do degustacji tego piwa.